Siemanko widzowie, poprawa będzie trochę konstrukcji, bo stalewiak odwrotnie przykręcił, za co dziękuję za zwrócenie <laughs> uwagi. I odpalimy tego LEDa dzisiaj. Pokażę Wam, jak się go odpala od środka, jak się nie mylę, bo ja go też nie włączyłem. No wiecie, jak to jest pierwszy filmik, tam na wariata składałem, nie? Także jest drugi, poprawa. Jak kto chce zobaczyć, niech chce zobaczy pierwszy. Muszę zdjąć łepek. Kto szuka takiego wiatraka, on jest tam za 229 na tą chwilę. Uwierzcie mi, że warto. Nie, to po prostu no namawiam. No kurde, samo to wykonanie. Jak dla mnie to wydaje mi się, że trochę tanio jak za taki sprzęt. Super sprawa. Tylko właśnie, mówiliście mi jeszcze, żeby go dobrze zamontować w razie burzy czy coś. Jakby ktoś szukał link, oczywiście, jak zawsze zresztą wszystkie linki zostawiam w tym. No tam w podpisie filmu, wiecie, o co chodzi. Także to ma być na dole, a zaraz, zaraz zobaczycie zresztą. Pośpieszyłem się, że tak powiem. Dobra, czapa odkręcona. Zaraz zobaczymy. Ciekawe, czy znowu głowy mi nie obetnie, ale myślę, że powinno być chyba ok. No. I co? No faktycznie, jest tutaj włącznik. I są dwie diody. No to tak aż za mocno pewnie nie będzie świecić. Jest off. O, teraz jest włączone. O! Kurde, chociaż powiem wam, w nocy coś tam powinno być widać. Ciekawe, trochę krzaki tu wystają, ale kto tam patrzy od środka. Ale to jest pracy. Powiedzcie, że to nie jest pracy. Nie, ja podziwiam tych ziomali tam, co oni to składają. Kurde. Dobra. I patrzcie. Chociaż tam mi też ładnie wyglądało. O, to jest dół, nie? O tak powinno być ładnie skręcone. A to jest góra. O, cyk. Gdzie jakoś tego, czekajcie, wytrę sobie od razu. Momento. Jak mówię, jakby ktoś tam chciał zobaczyć, jak się go składa z wyjęcia z kartona, zobaczcie link poprzedni, bo to jest, no poprawka, no spierdzieliłem, nie? Po prostu. Zdarza się. Nawet stalewiakowi. <laughs> Chociaż ta część jest w całości, wiatrak w całości. O, o, teraz to ta. Nawet kurde wkręty lepiej wejdą, się wkręcą. Muszę je wykręcić trochę. O. Kurde.
Pamiętajcie, że panelem solarnym, no to wiadomo, że trzeba ustawić w stronę południa, tak? W stronę słońca. No i dobra, tak mniej więcej na środku strzelamy. O, i teraz skręcam i elegancko. On ma chyba około metra wysokości. Mają też inne kolory. Ja tam chciałem taki, bo w nocy lepiej widać. Cofam, wiecie, do góry, w dół, do góry, w dół, żeby desek nie rozstrzelić, nie rozszczelnić, rozstrzelić. Kurde, no tak prawie równo mi wyszło. Ale jak ja to mówię, nikt z tego strzelać nie będzie. Dobra. Elegancja Francja. Także taka mała popraweczka, rozumicie? Zobaczcie, smar tu jest dany. I przypominam jeszcze raz, ja co jakiś czas po prostu będę to śmigieło smarował. Znaczy tutaj te pod spodem. No tam jest kulkowe pewnie łożysko, nie? No i ponoć powinienem dać dwie śruby do kontry, ale zobaczymy z czasem, czy się będzie odkręcać, czy tam Małgosia mi pisała, czy ktoś tam mi zwraca uwagę, nie? No zobaczcie. Skubany. Za mój gruby brzuch dotąd. Zjarałem się normalnie w Krynicy Morskiej jak dzik. No i kręci się, no elegancko. Jutro wystawię, zrobię jakieś jeszcze tam. Przykręcę po prostu, dam jakieś, mam takie, wiecie co, żeby wam powiedzmy nie pofrunął. Ja mam takie grube belki, takie grubości. Takie dwie porządne położyć, przykręcić wkrętami, nawiercić oczywiście tu na dole. No i powinno sobie dać radę, nie? A zobaczymy, czy w ogóle, jak zgaszę światło, czy będzie widać w środku coś w tych okienkach, nie? Chociaż trzeba by było poczekać do nocy. Czyli zatykam to. O. No nie wiem, ja widzę, ale wy to pewnie nie widzicie, że się tam coś zapala. Dobra. Poczekamy na noc i dogram po prostu dalej, jak to widać w nocy. Co widzicie? Coś tam ryga. Godzina 22:22. Idę po wiatrak i zobaczycie, jak on świeci. Po ciemaku. No powiedzmy, prawie ciemno już.
Nie jest tak źle. Ja wam cyknę teraz zdjęcia wstawię, żebyście widzieli, jak to jest, jak to widać, powiedzmy, realnie na oczy, bo film zawsze tak nie pokaże, jak powinien. Nie no, zdjęcia to po prostu się trochę rozjaśniają, ale śmiechowe bo wychodziły, co? Wskakiwałem tam pod paulownię, potem uciekłem, taki cień został, ale świeci. No powiedzmy, że tak realnie widać, o, tak jakbyście... Tylko wiadomo, to jest solar, nie wiadomo jak długo on będzie trzymał w nocy, nie? Tak to wygląda. Z drugiej strony tak samo. Wkoło ma takie przebłyski, kurde. O, takie cuda. Zaraz wam włączę lampę i zobaczycie, co wymyśliłem jeszcze spód. Już przykręciłem takie grube belki, żeby w razie burzy to ewentualnie się wywali. Albo będę go chował. O. Patrzcie, coś takiego. Poprzykręcałem, powywiercałem najpierw otwory, żeby się nie połamało. I takie dwie wielkie, grube beleczki są z dwóch stron. No tam nie zobaczycie. Jeszcze do środka zajrzymy. O, z oddali, jak to wygląda, fajnie przy bananach. Ktoś tam mi pisał, stalewiak między bananami postaw. No i stoi. O. Do środka zobaczymy, tam takie dwie diody się palą, zobaczcie. O, patrz to. I to jak dają skubane. Zresztą. Dobra, to byłoby na tyle. Po cichu gadam, bo już jest późno. Trzymajcie się. I jak coś, to śmiało polecam ten wiatraczek. Bo naprawdę pracy przy nim jest, ja pierdzielę. Szok. Na razie.